Historia inspirowana czasem. Najpierw trafił do twojego dziadka, tego, po którym odziedziczyłeś wyraźny podbródek. Czasy nie były najłatwiejsze, ale mimo to mieli razem wiele frajdy. W soboty chodzili na dancingi, by zabiegać o względy najpiękniejszej w mieście Anieli. Tak, twojej babci, tej, po której jesteś okropnie uparty. Wiele lat dzielili mniejsze i większe radości. Razem niecierpliwie odliczali czas, gdy na świat przychodził twój ojciec. To właśnie twój tata odziedziczył go w dniu swoich osiemnastych urodzin. Towarzyszył mu w odkrywaniu pasji do rocka na winylach. Wtedy też pojawiła się wiecznie zaczytana Zuza, po której przejąłeś nieograniczoną wyobraźnię. Kolejne rozdziały pisali już razem. A potem na świat przyszedłeś ty. Od zawsze pasjonował cię czas. Nic dziwnego, że w dorosłości starałeś się uchwycić jego magię. Historia twojej rodziny to także moja historia. Czas to łącznik między pokoleniami. Zgromadzone przez bliskich historie żyją w nas dalej, kształtując to, kim jesteśmy. To one sprawiły, że powstałem ja. Atlantic Worldmaster Original Heritage. Dziedzictwo czasu.